Badanie wzroku, spacer w autogoglach, nauka udzielania pierwszej pomocy, a dla najmłodszych gry i zabawy. To wszystko czekało na tych, którzy odwiedzili Starą Kopalnię podczas pikniku rodzinnego Bezpieczna Autostrada. Bezpieczna Autostrada to ogólnopolska kampania społeczna na rzecz poprawy bezpieczeństwa na drogach. Ma na celu edukację kierowców w zakresie prawidłowego poruszania się po autostradach, a przede wszystkim uczyć zasad udzielania pierwszej pomocy. W całym kraju odbyło się już kilkanaście eventów.
Jako Compensa bardzo ważne jest dla nas bezpieczeństwo i właśnie bezpieczeństwo promujemy w ramach naszej kampanii społecznej Bezpieczna Autostrada. Dzisiaj jesteśmy w Wałbrzychu. Jest to nasze ostatni event w tym roku, w tej edycji kampanii. W ramach naszych wydarzeń, pikników rodzinnych przekazujemy miastom defibrylatory A E D, które pomagają ratować życie.
Rozdano już blisko dwadzieścia urządzeń. W Wałbrzychu urządzenie trafiło do Starej Kopalni. Znajduje się po lewej stronie przy wejściu do budynku Welcome Center.
Dzisiaj wiemy doskonale, że w miastach, które dbają o swoich mieszkańców, nie tylko w krajach zachodnich, ale również w Polsce rozpowszechnienie kardiowerterów, tych defibrylatorów w miejscach publicznych, automatycznych jest bardzo duże. W naszym mieście mamy też kilka takich miejsc, powinniśmy mieć ich znacznie więcej. Bardzo dziękuję za po prostu materialną też pomoc dla nas, bo to jest urządzenie, które parę tysięcy kosztuje, ale życie ludzkie rzeczywiście nie ma absolutnie żadnej ceny.
Podczas pikniku rodzinnego zorganizowano też zajęcia i zabawy dla najmłodszych, loterie czy pokazy ratownictwa medycznego. Można było też nauczyć się podstaw udzielania pierwszej pomocy, zbadać poziom cukru czy zrobić testy wzroku.